Rozpoczynam.
Można zwalić.
No a jak? Na koniec.
Okej, zagramy sobie samolotami.
Na
2000 CPU, Jezus Maria.
Ile czoko enemy?
NK tam powinno być, a nie co.
A ja
Robocraft brak odbioru.
Ja mam jak najmniej CPU. Mam bardzo mało.
Kospekto, Kospekto, my friend, Alliance.
No. Never.
Nekir, my friend, Alliance, nie?
Nie, ej, nie ma żadnych sojuszy, żadnych sojuszy.
A, czyli wszyscy na wszystkich, tak?
No, a myślisz, że po co pita włączyłem?
Tomek, popatrzcie w prawo.
Widzę.
Co? Wow, a to my już gramy.
What the fuck? Czekajcie, dlaczego?
Ej, no ja wiedziałem, że to właśnie jest.
Ale mam FPS-u.
Dexu! Deksiej.
Fokus Dexu.
O, jest
Łysa.
Nie, Forsaken.
Dziwnie się czuję, jak nie mogę robić beczek w powietrzu.
Fokus Dexu.
No, to jest trochę głupie.
To nie powiesz.
Bo jestem do tego przyzwyczajony.
Wow, no właśnie, to jest.
A ja jestem zawisłem w powietrzu.
Ale
Ej, jest...
kieruj się.
A, niesterowne to jest.
Co, ja ci biłem? Ej, u mnie nie było.
Nie, zabrałeś mi killa!
Ej, uderzyłem w sufit.
Walka, wszyscy w powietrzu latają. Takie dziwne uczucie.
Ej, a to fajnie. Fajnie tak jest.
Nie!
O nie! Kurwa.
Ej, wywaliło mnie z serwera.
Mayday, mayday, mayday.
Lekir. Lol.
Nie mogę, ej.
Widzę uczuć, kiedy masz własny serwer i cię wywala.
Wstałem.
Mayday.
Ej, rozłączyło mi internet na chwilę, no co jest?
Wstałem raz plazmą kogoś, nie wiem kogo.
Gospekto ma chyba plazmę.
Mówiłem, tak samo ja miałem i co, wywaliłeś
Ej, i patrz tu, mam 800 pingu, no nie mogę.
Wywal się, tak jak mnie.
Dlaczego przez teraz ktoś mi nawala?
Dexu, przestań mnie. No bo ty masz mega plazmę, ja jestem mały. O, ja w Gospekta ma fajnego szacunku. Ziu.
Proszę mnie nie bić.
O nie, on teraz nie może latać, jak ma tylko przód.
O, ała! Urwało mi tył! Mi to urwało.
Co jest? Ej, nie, ja
Ej, jeszcze tu nie husar nie widziałem w tej bitwie.
Nie, Dexu, nie tykaj mnie, Dexu, zostaw mnie.
Właśnie próbuję, ale tu coś, to nie mogę cię trafić.
Super.
Au.
Bo husarz
Padam.
Connecting to server.
plazmę.
Shit.
O, trafiłem coś teraz Forskena, ale.
Świetny odcinek będzie, co nie?
Ale Forsaken tego nie odczuł.
No.
Nie! Dexu! Zabił mnie.
Zabijcie go!
Zabijcie Dexa, on ledwo żyje.
Dobra, jest.
Dexu ledwo to żyje.
Kto mnie tam bije?
Kurczę.
Ja.
Pozytyw. Ty gnoju.
Don't like you.
On tylko dobija.
No właśnie.
Dokładnie.
I dobrze.
To co?
To tym razem mnie zaprosicie.
No nie, już jest 10 osób.
O, ktoś przez cały czas mi lata Dex, no.
O, Kuba! Oprę grąbłem.
Ła.
Nie, ja nie umiem latać
Oj.
Pozytyw. Pozytyw on tylko dobija. Normalnie.
No i dobrze, że dobija.
Ej, fokusujemy się na pozytywa, na pozytywa.
Ale wiesz, Husarz, wiesz, że możesz sobie kamerę kontrol włączyć.
pozytywa.
Ale kamera nie działa fajnie.
Tak, wiem.
Ui.
Wow. Teraz Kubę, Kubę teraz.
Kuba zabił, no. Teraz wszyscy na Kubę.
Czemu?
Wszystkie tak leci w Kubę.
Lecę do góry tyłem.
Nie wiem, tak,
Nie, że tak wszystko tak w niego strzela.
Normalnie ten. No, nie mogę się wysłowić. Matrix.
Ej, patrzcie, jak on tam plazma teraz poszły w ruch. O, wybuch. Kto teraz?
Ja mam takie pytanie, może zagracie też ze mną?
Nie.
Po co?
Fajnie się tak. A! Dostałem plazmą.
No dobra, to ja sobie idę, zagram sobie z Fernikusem, samolotami
Z wulkanem.
i z wulkanem właśnie.
A ze mną?
To mnie tam strzela z...
No,
To nawet wcale nie ja, husarz.
No, no nie mogę nic trafić, no.
Wcale nie ja strzelam.
W sumie to był zły pomysł, żebym ja tylko na dole ty.
No kurde, Kuba.
No trudno jest strzelać w samoloty, jak ma się tylko plazmę.
O, Dżiksu.
No.
Zostaw mnie, Nekier! Jestem najmniejszy!
No i o chodzi?
Ja mam mniejszego robota od ciebie.
No.
No nie, Forsaken mnie zabił.
Ja mam 600 ja mam coś 600 CPU.
O.
A ja mam TX Cube, tylko dlatego mam większy CPU od ciebie.
Ja też mam TX Cube.
No.
Tylko ja mam całego w TX Cube.
A, właśnie.
Ja też mam całego TX Cube.
Co ty tam zbudowałeś?
Ja mam.
To się za szybko rozbiło.
Ej, o co chodzi z tą energią? Ja mam cały czas energię pełną.
Bo dałem 200%. <laughs>
Ale po co, kurde, to... A specjalnie dałem gorsze te. Gorsze lasery, żeby starczyło.
Zabiłem kogoś!
A cała Polska.
No, zabiłeś Kubę.
No nie.
A teraz mnie Spekto.
Właśnie, ja mam pytanie.
Wszyscy, żeby ten, Tomek mógł nagrywać.
Czy wam się zwiększył damage teraz?
Nie.
Co jeszcze raz?
A to było śmieszne, jakby to tak zadziałało.
No, żeby mógł sobie
O, robiłem ubójcę.
zwiększać, zmniejszać damage podczas meczu.
Prospekto, chodź tu.
Fajne.
Ujec.
XD moje nie da się w
No, zabiłem
Jest. O, mam aż 2 kile.
Jesteśmy z ciebie dumni.
Dexo takim samolotem z megaplazmą tak lata.
Mega SMG.
Wiecie co, to ja może skończę nagrywać.
No, bo to taki trochę
No dobra, wejdźmy wszyscy.
No.
Wejdźmy wszyscy i będzie dobrze.
I mnie zaproście.
Ale jest już 10 osób.
Ja chyba
No to wybrałem kogoś.
Dexo.
Przy 10 FPS-ach nie da się grać.
XD.
To co, Marcin, rezygnujesz?
Tak, ja rezygnuję. 10 FPS-ów to nie jest gra.
O, no. Jak nie gra? Przecież, że gra.
Dobra, wychodzimy wszyscy.
To nie jest gra.
A to wina twojego komputera.
Tak, to wina mojego komputera, zgadza się.
Nie, twojego laptopa, przepraszam.
To kto chce zagrać?
Wulkan.
Wulkan.
Ja. Okej.
Czyli co, wychodzimy wszyscy, tak?
Ja umarłem, mimo że jestem w ekranie ładowania, fajnie.
Tylko że ile teraz dacie procent tego?
100% będzie wszystko, żeby nie kombinować.
No bo to kurczę specjalnie po to zrobiłem robota.
Ja bym proponował, żeby wszyscy teraz mieli u was plazmę, a nie SMG.
Nie, nie.
Czemu nie?
Fajnie jest tak ze SMG.
Nie mam plazmy.
Wszyscy strzelają.
No, niektórzy są tak biedni, że nie mają nawet plazmy, nie? Drugiej podstawowej broni w Robocrafcie.
No. Na przykład ja.
Ja
Mam chainy.
Bo ty jesteś ciągle biedny?
Boże, ty. Myślałem, że już dawno od kogoś z SMK wyciągnąłeś.
Ej, nie, to było złe, Protoseekera wziąć.
Serio.
Ale nie miałbyś energii, żeby strzelać.
Wiem właśnie.
Bo Protoseeker dużo ciągnie tej energii.
To byłoby straszne. Takie
Ciągnie.
No.
<laughs>
Niestety.
Robot długo wytrzymał.
W sumie to Protoseekery mogliby usunąć.
<laughs>
Tak jak i rakietnice.
Nie wszystko usuną najlepiej.
O, dokładnie.
Wtedy by to pasowało.
Najlepiej nie usuną Robocrafta.
Dla mnie wszelkie dodawanie broni
Niech usuną roboty!
Dla mnie wszelkie dodawanie broni powinno zostać wstrzymane na flaku.
Mhm.
Nie,
A potem byłoby, że gra się nie rozwija.
Nie chcę mówić, ale ja fajnego zrobiłem.
No tak.
Ej, nie wracajcie do
Naki, ile twój samolot waży?
No i nie wiem, pewnie
Ale mnie znienawidzicie.
Tony? Może
Tony?
Ale mnie znienawidzicie.
Nie wiem, człowieku.
Ja?
Jak wyjdę, to zobaczę, bo na razie się
Mój waży...
A Forsaken ja cię raczej tak
biję.
No to wyjdźcie, no bo my wszyscy czekamy.
Wyjście, Nike i Stan.
Mój samolot waży, uwaga, mój samolot waży 400 kilo.
Ja wygrałem.
Sorry, 399 kilo.
To czekaj.
A mój 4,5 tony.
Jak mnie znienawidzicie.
Daj mi pierw Forsaken i w ogóle Fernikus czeka na górze, nie?
Ale Fernikusem tu nie chcemy, pamiętaj.
Dlaczego?
On nawet u mnie dostał bana.
Wow.
Dalej Forsaken mów.
Cześć, Ferni.
On nie ma mikrofonu nawet.
A no właśnie.
Nie ma mikrofonu.
Halo.
On jest tak teraz jak Dexu jest.
A, poszedł sobie.
On wyszedł?
Wywalili go pewnie.
No i ja na pewno tego nie zrobiłem.
Bartek.
Co?
Czy to byłeś ty?
Jestem.
Nie.
Mój waży 474 kilo.
Na pewno.
To ile?
474.
To mój jest mniejszy.
Żydzicku.
Mój jest waży mniej.
Prawda, nie wiem.
Dobra, mnie też nienawidzicie.
Ready?
Ale ej, on jest mały, ale wygląda masywnie.
A co daliście? Bo
Bardzo fajne bronie. I nie, to nie jest flak.
O nie. To jest pewnie procesor albo flak.
To jest rakietnica.
No, rakietnica.
Ja nie preferuję gry.
Pozytyw wrzucił sobie Chain Shreddera.
Albo tego. Jeszcze tego.
Marcin, skąd wiedziałeś?
<laughs>
Bo nic innego nie przyszło mi do głowy.
Albo rakietnica.
Skoro była mowa, żeby nie brać rakietnicy i flaka.
A nie brać rakietnicy? Kurczę.
To wiesz, jeszcze mogłem
To bierzemy tego.
zamontować Iony.
Shotgunem.
Samolotami gramy.
Pozytyw.
Tylko.
Przeczytajcie, co ci napisałem na priv.
Nic mi nie napisałeś.
A to
W Robocrafcie.
A to mi jeszcze Forsaken. Mi niestety musisz.
Psiki?
Jestem.
Forsaken. No.
Już nie napisałem.
Gdzie?
Piernikos. O nie.
No. Pozytywny.
To się pisze inaczej Forsaken, ale dobra.
To wchodźcie do kolejki.
No właśnie.
Ale to Forsaken, wiesz.
A czekajcie, nie, ja muszę sobie dołożyć działko SMG, bo nie mogę
Sojusz, nie?
Tak, jasne.
samą plazmą.
No, dodaj sobie jakiś tam.
Bo ja ciebie trafię, nie? Ale tak mocniej.
Spoko.
Maślanka. Jest. A w ogóle kto mi zmienił?
Dobra, nienawidzicie.
Kto mi zmienił nick na AMF?
Co mówisz?
Ktoś mi zmienił nick na AMF.
<laughs> Dopiero się dopiero skapnął.
Nie, wiedziałem już wcześniej, ale mi się nie chciało zmieniać.
<laughs>
Dexu. A, zapomniałem, się nie odezwie.
Ale ja jestem jedyny, który usłyszał głos Dexa.
On coś kiedyś przemówił?
Tak.
No.
On miał kiedyś mikrofon.
Kiedyś.
Miał, to dlaczego nie ma?
420 mil na godzinę? Dużo, Kuba.
To...
Co 420? No więcej się nie dało.
Od Dexa Pani.
Ten mecz.
Co?
Dexu, a posiadasz telefon, to może tak pobrać Discorda na telefon. <laughs> Na co Dexu odpowiedział?
Kurczę.
Nie działa mi mikrofon na telefonie.
No nie, za... A ubójcy nie ma?
O nie, wziąłeś aeroflak.
Aeroflaka.
Ferniku, zapomnieliśmy mu powiedzieć bez aeroflaków.
To mu napiszcie.
No to ten.
Po prostu nie będzie używał.
Ej, nie mogę napisać na czacie.
The battle for Tihonium Canyon has begun.
Nie strzelajcie chwilę, chcę zobaczyć maksymalną prędkość.
To pomocy, bo mój samolot się buja.
Boże, no jeszcze protoseekery, fajnie. Forsaken, weź go.
Mój samolot się buja, pomocy.
Sorry.
Po prostu weźcie go, wywalcie. O, Fernikus, wynocha! Wynocha, precz stąd, grubasie.
Jest.
Ej, no nie, ten samolot nie lata, co jest?
Jakie
A Forsaken z protoseekerami się lata.
No, dlatego do niego strzelam.
A nie to Forsaken. No ja będę tylko latał, bo ten nie może trafić.
O, nie ma protoseekera, ma urwany.
Mam jeszcze działka.
No ale tam jest SMG to.
Nie bijcie mnie, mam 3%.
No nie, i znowu mnie wywaliło.
No serio? Co ty masz z tym internetem?
Dex, Dex. Czy ty naprawdę zebrałeś Seekera?
Ja mam Seekery.
Serio, Dex z Seekerem?
Nie.
Ej, no ten samolot, ta plazma nie trafia, nie?
Kto gra chainem?
Chain w powietrzu.
Dexu!
No.
On Dexu ma protoseekery.
O nie.
A oj, fajny ten twój samolot, pozytyw. Pokaż mi go.
Ale to on jest ten. Ja takiego widziałem na ACRF-ie. W sensie to jest bardzo prosty robot, nie?
A ej, ale ten dźwięk mnie denerwuje, nie?
Tego nazwać nie można nawet kopiowaniem.
Tylko ja wszystkie ja mam wszystkie dźwięki wciszone. Wulkan, nie lataj pode mną.
Kto do mnie strzela? Proszę nie strzelać.
Nie wiem.
Forsaken, ja cię uratowałem!
Tak, uratowałeś mnie, a mnie Fernikus zniszczył przez ciebie.
Wow.
Nie, no nie gram samolotami, teraz się nie da.
Instant karma, co nie?
Niby jakiś rework, nie, ale...
Wulkan, odinstaluj Robocrafta.
Au.
Wulkan husarz przyszedł się na Krastauta.
Nie, husarz ma zagrać w Wiedźmina.
Ja poczekam.
Który nie działa.
Chyba jedynkę, nie?
Ale nie, nawet mu jedynka nie działa.
A ja bym się śmiał, jakby mi odpaliła dwójkę i trójkę na tym laptopie.
<laughs> Śmieszłem.
Więc jedno jest pewne, nie? Odpalić by odpaliła, nie?
Ej, Robo... Ale Robo ledwo działa.
Gorzej z tym, co by się dalej stało z komputerem.
Ale nie, właśnie Wiedźmin 1 mu nawet się nie chce odpalić, bo coś się dzieje, co nie?
Po prostu nie ma...
Znowu mnie Fernikus zniszczył.
Pozytywnie mnie, bo ja cię strzelam.
Bo chodzi o kartę graficzną.
Tylko Fernikusa.
Kto mnie tu bije? Kuba.
Intel HD Graphics.
Tak.
Kuba, ja ci nie biłem.
Nie śmiej się, bo ja na tym gram.
Ci działa.
Wow. Lubię wulkany.
No dobra,
Grałem
Gdzie jest
no.
przez
Fernikus? Tu jest Fernikus.
Będzie.
cały jeden rok na tym, bo mi się okazało, że mój komputer
Ej, przecież to jest mi...
O!
wykorzystuje nie tą kartę graficzną.
Więc na tym działa Robocraft.
Zostawcie mi Fernikusa, proszę.
Nie, chodź tu.
Jezu. Teksu.
Nie mogę tym latać.
Sprawdzaliście sobie te nogi sprinterskie?
No, wiesz, jak to dziwnie skacze.
Pozytyw zostaw, nie? Bo
Bo mi się wydaje, że
Zostaw te rakowaty protoseekery.
Mi się wydaje, że po wylądowaniu, że ten moment lądowania wzięli i wydłużyli jakoś.
Dobra, pozytywa wywalmy, bo maraka.
Żyli?
No, że nie ma takiej jakby krótkiej przerwy, tylko taka dłuższa w wylądowaniu.
Znowu Fernikus.
Nie, ten dźwięk jest denerwujący.
Ja mam wyłączone wszystkie dźwięki.
Już to mówiłeś.
Się chwalisz czy żalisz?
Chwalę się.
A ty za chwilę zginiesz.
Wiesz, żal, bo inaczej mu nie odpali Robocraft.
<laughs> Nie mam karty dźwiękowej, nie?
Teksu, czemu we mnie bijesz? Au.
Dlaczego Fernikus ciągle we mnie bije?
XD, ja sobie lecę po prostu w górę. No proszę mnie nie bić, tak?
Okej, dobra.
Bo Igor w taki sposób okazuje ci twoją, no, miłość do ciebie.
Ale kto używa tego protoseekerów?
Który?
Ło, jestem liderem!
Serio to mam pierdółką.
Kończy, on kradnie.
Pozytyw.
Ale już on ma aimbota.
I tak za chwilę zginę. Patrzcie, patrzcie, jak się rozpadam już.
Pozytyw, coś przed chwilą mówiłeś, że mam się nie strzelać, nie?
Tak, oślepiasz mnie, kurde,
Ginę.
Ale mnie zabiłeś.
No jeszcze co?
Ja ciebie zabiłem?
Wulkan.
Ale zginąłem przez ciebie.
Wulkan złodzieju.
Tak, przeze mnie.
Co mi zrobisz? Nekir?
Zabijecie.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz?
A nie, to Forsaken.
Spokojnie, ja małych samolotów nie biję.
Widzieli mnie?
Dzieci i samolotów nie bijesz, tak?
Nie. Ty masz chyba większe CPU od tego, nie?
Nie, ja mam 701.
Dobra, nie biję samolotów, co mają mniej niż 500.
A jak cię taki zabije?
<laughs>
<laughs>
No ale to taki nie ma.
A to wtedy rage.
<laughs> Rage quit od
Rage quick.
Co nie, Wulkan ma teraz 1/5 zdrowia, ja
razu.
Au, au.
prawdopodobnie mam tyle życia, co on na full HP.
Ej, mam pytanie, Frizen coś mówił, że usuwa też jakąś
Jeszcze ciebie nie biłem, Bartek.
informację z tych sprinterów i mechlegów.
Ale wiem, jak przez.
O,
Nie.
No kurde! Biję tego Wulkana całe od minuty i nagle to jest pozytyw strzał z plazmy.
Ja po prostu wiem, gdzie chcę lecieć.
Że co, usuwają?
Usuwają informacje, ile sprinter legi i mech legi mogą unieść. Była gdzieś o tym mowa?
O kurde, ściana!
Nie.
Dziwne w tej grze.
<laughs>
No bo ja sobie tak patrzę i ja tutaj żadnej informacji nie widzę w opisie tych części.
O nie, tu jest też ściana do góry.
Nie widzę żadnej informacji takiej jak carry mass.
Nie, to.
A przy hoverach na przykład jest.
Czemu ja ciągle jestem liderem?
Przy czym o,
Bo wnętrzasz każdego.
Przy insect legach tak samo nie ma.
No Jezus, no już za chwilę nie będę.
Ja w następnym meczu montuję shotguna.
Do samolota.
Przy gąskach nie ma.
Dobra. Ciągle jestem liderem, WTF.
Co ja?
Dwa razy umarłem, ciągle jestem liderem.
Ale wiesz, że jak umrzesz, to nie tracisz lidera.
Wreszcie wulkan jest ten.
Czemu?
Co to jest za fokus na mnie, przepraszam bardzo.
Au, au.
Fokus, bo wziąłeś chain Shreddera?
Ja mam małe dwa.
Mi już urwało cały tył. Już nie mam skrzydeł prawie.
Coś nowego, nie? Wyleczyłem się.
Wszyscy we mnie strzelają.
Się w pierwszym całym zaraz.
Mówisz, że shreddery mam odpalić?
<laughs>
Jezu, zostaw te shreddery. Nieuczciwa walka, ja mam 900 CPU.
Ja mam mniej.
Ja też mam 900 CPU, pozderki, nie?
Tak, Tylko masz gigantycznego robota i chaina.
ja mam mniej.
Gigantycznego. To jest
W porównaniu z moim, to sobie zobacz.
To jest 9 skrzydeł. I trochę zwykłych podstawowych klocków.
Czemu wszyscy mnie gonią?
A!
Nie bijcie mnie, ja tutaj ten... Próbuję Feliksa gonić.
Zabić
Właśnie, co z helikopterami?
Zabić pozytywa, Dexu mnie bije. Zostaw mnie, Dexu, please. Please, Dexu, nie, please.
Wulkan.
Ale ja to zrobiłem, żeby
Dexu, no proszę cię.
Dobra, okej, spoko.
No nieźle mnie bijecie, nie? Jak ja się uleczyłem.
No, serio? Nie mogłem cię zabić.
No pozytyw.
Dex nie bije cię. Nie bije cię, Dex przecież.
2 kile mi już dzisiaj skręcować, o wulkanie w ogóle nie mówię.
Guzik mi udowodnisz.
Udowodnię ci, ja mam dam taśmę do maksa.
No nie, ej, wiecie gdzie mam kamerę? Pod tym, pod mapą.
Nie wiemy.
Łe, nad mapą.
O, Jiu-Jitsu.
Zostaw mnie. No Jezus, nie, tył mi cały urwało. Spadam sobie, spadam.
I który we mnie? No Kuba musi we mnie strzelać, nie?
No nie!
Ile tutaj jest osób teraz?
Nie wiem, dużo.
Pozytyw, czemu mnie bijesz?
Draniu.
Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 osób jest.
A plazmę mi odstrzeliłeś w momencie, kiedy chciałem jej użyć, Raku.
<laughs> Nie.
Ej, pozytywa trzeba zabić, że on nie może wygrać.
Na Discordzie.
Nie, pozabijajmy wszystkich, co nie mają szans przeżyć.
Wulkan, ty się też tam zaliczasz.
No wiem.
O Jezu! Fernikus!
Ale go Fernikus rąbnął.
Kogo?
Pozytywa.
O, umarł.
Odeksu pada.
No to idę go skasić.
A mnie Neki, no halo, Neki mnie tylko bije, wytyfy.
No i po cholerę mnie bijesz.
A nie mogę?
A co innego?
Nie.
Okej.
No nie. Ja na przykład sam zabiłem Kubę. No to co ty chcesz?
Okej, bądźmy przyjaciółmi, Forsaken.
No nie.
Jakąkolwiek.
Ej, kto ma protoseekery?
Ja.
Protoseekery ma Dexo i Forsaken.
Kuba ma protoseekery. A nie, Dexu.
Ja nie mam.
Dexu.
No i ja mam jeszcze.
Bo lataliście we dwóch, nie?
No ale dlaczego używacie to jest kurde bez sensu?
Bo można dobrze wnergać. Skoro... No. Skoro niektórzy mają flaki... <clears throat> Fernikus.
Ale Fernikus nie używa.
No właśnie.
Powinien się domyśleć, dobrze?
Jezu, nie, sufit.
Nie, o nie, sufit.
Nie bić we mnie.
Ja kilka razy
Ej, zabij mnie ktoś, nie? Nie możemy wulkan zabić.
No to podleć tu!
Proszę bardzo.
O, Bartek zabił mnie, dobrze.
Cały dzień mi zabierają kile.
Ale to w końcu ty kogoś zabrałeś, nie?
Teraz mnie Dexo bije i Nekir.
Zabiłem!
Nekir, gin! Zabijcie Nekira.
No nie, Protoseeker!
Ej, ja nie wiem jak, ale mam tylko jedno skrzydło i ciągle latam. Nie. Oj, au, au.
Coś mówiłeś?
Mówiłeś, że masz jedno skrzydło, nie?
Ale no patrzcie, mam teraz dwa i ciągle latam. Jestem w górze. Już nie. Już nie mam, powoli spadam.
No nie!
Fernikus, proszę mnie nie bić.
Kurczę, Kuba mnie goni ciągle, nie?
Halo, kto mnie bije? Proszę mnie nie bić, tak?
Mi się nawet Kuby bić nie chce.
Nie, Jiu-Jitsu. Czy jak to tam się nazywa?
Jiu-jitsu.
O, Kuba, ty masz mało punktów, zabij mnie. No nie, Fernikus.
To nie powinno być bardziej, że ja cię zabiję?
Nie mam. Trzecie miejsce tam mają.
Kto ma mało punktów?
Nie wiem.
Ja mam 15, nie wiem jak.
Albo nie, zdążę się wyleczyć chyba.
A kurde, urwałeś mi coś ważnego, robię mega duże kółka teraz.
Ja teraz nie mogę zawrócić, więc tak spoko. Ja widzę na drugim końcu mapy. Nie,
Aaaa! Zabiję cię. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kto ma mało punktów najmniej? Gospekto.
Ja.
A Gospekta nie ma, zapomniałem.
Gin, gin, gin.
O, rzecz biorąc ma najmniej, nie?
Jest! Jakoś latam jeszcze.
Jezu, Forsaka, jaka masz mało punktów. Masz Protoseekera.
Ale ja mam kiepskie robota.
No ja też mam kiepskiego.
zrobiłem to po prostu poskładałem.
Ja mam PSK.
No nie!
Proszę mnie nie bić.
Zostaw,
Teksu, nie bij.
zostaw go!
Gdzie on się wziął?
No, daj się ktoś skasić.
Nie.
Ha!
O nie.
Jest wulkan.
Zabić wulkana!
The leader.
Zabić wulkana!
I am the leader.
Deksu mnie! Deksu, a nie mi się, bo zobaczysz jeszcze raz tych Prosekerów.
Nie. Forsaken.
Co?
Forsaken.
Zdrowa rywalizacja.
Zabij mnie ktoś, żeby nie pozytyw.
Kurde.
Dobrze.
Wulkan, strzelaj do mnie! Weź cię zabiję, to na końcówce wulkan!
No właśnie dlatego ci
Gdzie jesteś?
Masz free killa!
biję. Obok mnie.
Obok Forsakena!
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście, więc
No nie!
O, tu
Obok Deksa i obok Fernikusa, no nie.
uważajcie.
Dlaczego to? Dlaczego ja widziałem flaka?
No właśnie, Fernikus używa.
Fernikus. Dostałem strzał z flaka najpierw.
No.
Ale
A tam.
Robił Kuba.
kurwa, jest ważne.
Jak tutaj ten Forsaken może używać protoseekerów, to od czasu do czasu można strzelić aeroflakiem.
Ale nie było nic ale nic nie było o tym powiedziane.
No nie.
Było wulkan.
Win.
Ale jego wtedy nie było, co nie, więc nie słyszał.
Wygrał, jej.
No.
No, ale jestem w środku tabeli, to jest super.
Ale nie było nic nawet powiedziane, że nie można PSK.
A tam.
Powiedziane było, że nie można lomlów i flaków. Nic o PSK nie słyszałem.
Ja nic o rakietnicach nie mówiłem.
Dobra, jak ktoś chce wejść za mnie, to niech wchodzi, bo ja spadam już. Cześć.
No ale weźcie zdemontujcie te protoseekery.
Dobra, ale jako lomlu nic nie słyszę.
I bez flaków.
Ja też. Budować robota. Cześć.
Ja też.
Dobra, ja kończę nagrywać. Bo chyba nie nagram tego, bo spier mnie rozłącza z serwera, co nie? To...
Czy tylko mnie tak długo ładuje na przykład do garażu?
Tak.
Czemu nie można już wziąć części przedtem, żeby pójść i ten.
Nie, nie tylko ciebie.
I edytować od razu robota?
Nie da się?
Nie.
No.
Przynajmniej u mnie to nie działa.
No.
Nie ma tak jak na przykład E naciskasz, to edytujesz robota.
Okej, ale weź sobie, wyjdź do wyboru robota, do wyboru, wejdź w inwentory i weź jakąkolwiek część.
No. Inwentory.
Możesz wejść do roboty od razu z tą częścią, czy nie?
No nie.
No, a wcześniej dał radę.
No.
Aha. Ja i tak wchodziłem najpierw do wyboru tego edytora, co nie?
Wiem.
To teraz?
No dobra, to ja wyłączam nagrywanie.
A może Tesla?